Witam moi drodzy. Kolejny odcinek. No i jest już na stole. W kilku odcinkach wcześniej wspominany potężny amplituner Dual CR 1750. Kupiłem go jako stan niewiadomy. Brakowało tutaj tego jednego na selektor chromowanego dinga. Zamówiłem, dotarł, także skompletowany jest. I druga sprawa, ja już miałem ten model i w nim, co jest w nim? Zobaczcie, tutaj te przyciski, one sobie fajnie śmigają, ale już wam pokażę, o co kaman. Zobaczcie, jak sobie go złapiemy, to one wszystkie mają taki dość spory luz i wyłażą, zobaczcie. Łażą, o, po prostu gonią. Jak on tak sobie stoi teraz na prosto tak jak ma stać, no to po prostu te przyciski no jakoś są, ale jak klikniemy o mocniej, to ten przycisk wyskakuje. Czemu? Od wewnątrz, tutaj na tej linii, na tej i na górnej linii od wewnątrz jest naklejona zwykła taka pianka, jak do okien, do uszczelnienia okien, jak się tam uszczelniało okna taką zwykłą gąbką, to tam jest taka gąbka po prostu naklejona i ona po prostu się, co, utleniła się i znikła, po prostu znikła i dlatego te przyciski tutaj sobie gonią. Ja już to kiedyś w takim modelu naprawiałem, ale w tym Wam pokażę, jak to można łatwo zrobić. Co będziemy potrzebować do naprawy. Do naprawy będziemy potrzebować oczywiście co? Nową gąbkę, o, zobaczcie. Jest gąbeczka elegancka, jakaś tam kumple mi z roboty załatwili, co tam rozwożą tapicerkę i takie gąbki posiadają do zabezpieczenia towaru, czy to tam producent daje. I gąbeczkę będziemy ciąć na takie paski i po prostu ją tutaj od wewnątrz na tej obudowie wkleimy. Wcześniej wyciągniemy sobie ten przycisk i zobaczymy, ile mniej więcej, ale ja już widzę, że około szerokość to nie wiem, no około 8 mm musi być taka gąbka dokrojona na 8 mm, bo jak zrobimy ją za grubą, no to te przyciski będą przez tą gąbkę dociskały i jak może być cały czas wciśnięty przycisk po prostu. A tak to musimy ją tak dobrać, a widzicie, jak to wszystko tutaj gonią te przyciski.
Bardzo mi się to nie podoba. Także co? Wiemy, co jest grane, ale może byśmy go odpalili, czy on chociaż świeci, czy coś błyśnie w nim. Zobaczymy z ciekawości, a co? Dobra. No i świeci. Pięknie, wszystko świeci. Na razie go nie będę podłączał, bo i tak go będę rozbierał. Wyświetlacz fajnie, o, styczniki załączyły, zabezpieczenia, także o, kanały nam się tutaj zaświecają, potwierdzają. Generalnie te amplitunery miały problem z wyświetlaczem i no te przyciski, tak jak mówię, ta pianka, o widzicie, one tak normalnie to działają bezproblemowo, ale no tak gonią, jest to takie mało estetyczne. Skaluje tylko do 104, to właśnie dużo ludzi się skarży, że radio skaluje do 104, a powyżej 104 tam są fajne radia. Także no niestety 70 bodajże 9 albo 81 do 84 produkcja, 100% Japonia. To już robiła Japonia na licencji niemieckiej Duala. Przejęli całkowicie produkcję akurat ponoć tego modelu, tyle co tam doczytałem. Gra fajnie, gra fajnie i będzie grał. Zaraz Wam pokażę, z czym on będzie grał i już Wam pokażę. Czekajcie, odłożę sobie tutaj ten mój telefon nieszczęsny. Czekajcie, i będzie grał z... O Jezus. Już Wam pokażę, z czym będzie skompletowany. Z 621 będzie skompletowany, zobaczcie. Ten gramofon już jest przeze mnie po całkowitej odbudowie. Nagrywałem to na wcześniejszych kanałach, ale tamten kanał już po prostu nie istnieje. I zobaczcie. No jest po prostu marzenie. Co ja tutaj w tym gramofonie zrobiłem, to też wam od razu powiem. Tutaj tego sobie już możemy wyłączyć. O, i zegarek już, proszę bardzo. Oczywiście godzina jest nieważna, jeszcze nie jest aż tak późno. Co ja zrobiłem w tym gramofonie? Wszystkie smary. Nowy Steuerpintel jest założony w nim. Założyłem, zmieniłem wkładkę. Tutaj gdzieś wkładkę mam z niego oryginalną. Z igłą bodajże. Tak, to była ta wkładeczka w nim założona. Oryginalna razem z igłą, a wsadziłem Wsadziłem, zobaczcie, wsadziłem szczurka. Wsadziłem szczurka, także nie mogę się doczekać, kiedy Wam zaprezentuję, jak to wszystko gra. Aha, co jeszcze robiłem? Wymieniałem kable, bo tu był stary DIN. No i wymieniłem, zobaczcie, na takie dość fajny kabelek. Zapomniałem już, co to za producent, ale no ma tutaj ten mikro coś tam, tą przepływowość tego potrafi bardzo niskie napięcie po prostu fajnie przepuszczać i polecają do gramofonu właśnie te kabelki. Także no założyłem ten kabel i tak co, obudowa ma normalne jakieś tam rysy, ale postaram się ją zapolerować. I co, podłączałem go na sucho, przez jakieś tam na sucho, no też był podłączany przez zwykły tutaj u mnie warsztatowy wzmacniacz, gra fajnie, ten gramofon jest cichy, no chodzi już po prostu marzenie, będziemy po prostu, jak będzie już to wszystko poskładane do kupy, to tak jak mówię, wszystko pokażę. Na razie się rozłączę i co, wezmę się za co, zabiorę się za te przyciski tutaj wspominane wcześniej. Gramofon odkładam, on będzie po prostu w całości skomponowany z tym amplitunerem. Także ja już tutaj biorę się dalej. Za chwilę się włączę. Włączę się, jak już rozbiorę ten panel. Ten panel nie jest nic skomplikowanego. Odkręcamy obudowę standardowo po dwie śruby na boku. Potem mamy tą blachę pod spodem serwisową. Bodajże jest na 8 śrubach przykręcona. Panel od góry później jest jeszcze na 3 takich miedzianych śrubach. Też odkręcamy, ściągamy oczywiście wszystkie selektory, te wszystkie ozdobne gałeczki. Panel nam schodzi, kleimy gąbki. No i niestety na tym zakończymy dzisiaj pracę, ponieważ ta gąbka będzie musiała, no klej będzie musiał wyschnąć, myślę, że do dnia jutrzejszego, żeby to miało wszystko ręce i nogi. I potem poskładamy to do kupy i bierzemy to na chatę i testujemy to z fajnymi głośnikami ELAC 510. Myślę, że zabrzmi to kosmicznie. Także zapraszam na oglądanie, a zaraz się włączę, jak to rozbiorę, to zobaczymy, co tam w środku piszczy, to będziemy wszystko widzieć. Dobra, no to na razie. Ok, w porządku. Więc tak, jest tutaj to troszeczkę już porozbrajane. Tak jak mówiłem, 3 śruby od góry. Raz, mamy dwa, trzy śruby od góry. I tutaj od spodu, już pokażę, jedną ręką to jest ciężko, ten klocek waży naprawdę. Popuściłem tylko trzy śruby na tej obudowie tutaj, na tej blaszce.
Na tej blaszce serwisowej. I już panel mamy popuszczony, także nic nam innego nie zostało, jak ten panel ściągać. Ja sobie odłożę tutaj telefon. Będziemy próbować to teraz ten panel wyszarpać delikatnie. Te przyciski przednie, o których wspominałem, pewnie się wysypią, bo to tak znając życie będzie. O, wiedziałem. Przyciski nam się na szczęście nie wszystkie wysypały. 5 sztuk, nic nie pogubiliśmy. No i zobaczcie, tak jak mówiłem wcześniej, o, to musimy to zastąpić po prostu. O, to się tutaj nam wysypało, znikło, a tu musi być taka gąbka po prostu wystająca, żeby te przyciski sobie fajnie w tej gąbce odbijało i żeby je przytrzymywały, a nie goniły tak po prostu. Także moim zadaniem teraz jest wyczyścić to, przygotować nową gąbkę na szerokość tej, po prostu ją tu wkleić i cała filozofia, nic skomplikowanego, żeby to jakoś fajnie było. A tutaj te antykurzowe też się podklejały, to je też od razu powklejam. No i tyle. I co? No i później składam do kupy sprzęt i będziemy go testować. Dobra, to ja teraz, jak już będę miał przygotowane, bo tak jak mówiłem, będę wycinał z tej gąbki na szerokość takie paski ostrym nożem, po prostu tapicerskim. Jak będę miał to gotowe, powklejane, zaraz się włączę i pokażę, jak to tam dalej zrobiłem, wykonałem. Ok, więc tak, gąbki już mam podocinane, po prostu, jak widzicie, tutaj nożykiem takim ostrym podocinałem z takiej dość fajnej gąbki. Teraz je po prostu tutaj wkleję w to miejsce. Gąbki są tej samej grubości, później tutaj się poukłada przyciski, no i niestety będzie trzeba to tak założyć tutaj na te przyciski delikatnie, bo one przy montażu też cały czas lubią wypadać. Najlepiej jakby to radio było obrócone do góry nogami i tak od dołu to montować. Tak by było najlepsze rozwiązanie, ale ten kloc waży chyba z 15 kg. Jest tak ciężki, zobaczcie, w ogóle taki rocznik, taka data produkcji, a tu jest nafaszerowane już to elektroniką, niesamowite. Ale oglądałem z wierzchu, widać, że nic nie grzebane, nic nie wymieniane, nic nie śmierdzi, nic nie nadpalone, także myślę, że fajny okaz się trafił.
Także no co, ja sobie to wklejam tutaj klejem. Jakim klejem? Wklejam to klejem do klejenia tentek Budaprenem, ponieważ on nie twardnieje, tylko się robi gumowaty i właśnie o to chodzi, żeby ten klej nie twardniał jak jakieś tam kropelki czy inne dziadostwo, także tym klejem to wkleję. No i czekam do jutra, niech sobie to podeschnie elegancko. Składam do kupy i wyjazd do góry na testy. Także jutro nakręcę kolejną część po prostu z montażu i z testów już. I zakończę temat tego fajnego duala. Także na dzisiaj dziękuję i zapraszam na część drugą. Na razie trzymajcie się, dobrego wieczoru.